Druga księga Samuela, 24 rozdział ze Starego Testamentu. Tłumaczenie na żywo, niedzielne spotkanie, czytanie ze Starego Testamentu z kościoła w Atenach na Kifisie Delta 324. Potem ponownie rozgorzał gniew pana na Izraela, także, tak, iż pobudził Dawida przeciwko nim, mówiąc: Nurze, policz Izraela i Judę. Rzekł więc król do Joaba, do dowódcy wojsk, którzy byli przy nim: Obejdźcie wszystkie plemiona izraelskie od Dan aż po Bershebę i przeprowadźcie spis ludności. Abym się dowiedział, ile jej jest. Lecz Joab rzekł do króla, oby pan twój Bóg pomnożył lud stokrotnie w porównaniu z tymi, ile go jest teraz. I Oby oglądały to jeszcze oczy mojego pana, króla, ale dlaczego mój pan, król chce tego? Słowo króla przeważyło jednak wobec Joaba i wobec dowódców wojska. Wyruszył więc Joab, dowódcy wojska, od króla, aby przeprowadzić spis ludności w Izraelu. Przeprawili się więc przez Jordan i zaczęli od Aror i od miasta, które leży w środku doliny w kierunku na i Azel, następnie poszli do Galiadu i do ziemi Chetejczyków, do Kadesz, a gdy doszli do Dan, skręcili od Dan w stronę Sydonu. Potem doszli do twierdzy Tyr i do wszystkich grodów Chiwejczyków i kananejczyków, skąd pociągnęli do południowej Judei aż do Berszeby gdy tak obeszli cały kraj, doszli po upływie dziewięciu miesięcy, dwudziestu dni do Jeruzalemu. Joab podał królowi wynik spisu ludności. Było mianowicie w Izraelu 800 tysięcy mężczyzn zdatnych do walki orężnej w Judzie, zaś 500 tysięcy mężczyzn. Lecz potem Dawida ruszyło sumienie, że kazał przeprowadzić spis ludności. Rzekł więc Dawid do Pana, zgrzeszyłem bardzo że to uczyniłem, lecz teraz, Panie, odpuść winę sługi Twego, gdyż postąpiłem bardzo nierozsądnie. A gdy Dawid wstał rano, takie słowo Pańskie, doszło proroka, gada, jasnowidza Dawidowego. Idź i przemów do Dawida. Tak mówi Pan. Zajęć im do wyboru trzy rzeczy. Wybierz sobie jedną z nich, a ja ci ją spełnię. Poszedł więc Gad do Dawida i doniósł mu o tym w tych słowach. Czy ma nastać u ciebie siedem lat głodu w twojej ziemi, czy raczej trzy miesiące twojej czu tułaczki przed twoimi wrogami? Czy którzy cię będą ścigać? czy wreszcie raczej trzy dni zarazy w Twojej ziemi na myśl się bacz, co mam odpowiedzieć temu, który mnie David przysłał. Dawid odpowiedział Gadowi, jestem w wielkiej rozterce, ale proszę, byśmy raczej wpadli w ręce Pana, gdyż wielkie jest Jego miłosierdzie, lecz w rękę człowieka wpaść nie chcę. Spuść sił wtedy Pan zarazem na Izraela od tego rana, aż po wyznaczonej pory. Zmarło wtedy z ludu oddana, aż po Berszebę 700 tysięcy mężów. Lecz gdy anioł wyciągnął swoją rękę nad Jeruzalemem, aby ją wytracić, Pan użalił się niedoli i rzekł do anioła, który wytrącał lud. Dosyć! Teraz powstrzymaj swoją rękę, a anioł pański znajdował się właśnie koło klepiska Arwany Jebuzejczyka. Gdy tedy Dawid ujrzał anioła, który wytracał lud, rzekł do Pana: Oto ja zgrzeszyłem i ja. Zawiniłem, co Pan uczynił te owce. Niechaj raczej twoja ręka dotknie mnie i dom mojego Ojca. W tym dniu przyszedł Gad do Dawida i rzekł do niego: Idź, wznieś ołtarz dla Pana na klepisku Arwany i Jebuzejczyka. Poszedł wtedy Dawid zgodnie ze słowami Gada, jak Pan nakazał, gdy Arwana wyjrzał i zobaczył króla wraz z jego sługami zbliżających się do niego, wyszedł i oddając królowi pokłon aż do ziemi. Rzekł, po co przychodzi mój pan król do swego sługi? Dawid odpowiedział, po to, aby kupić od ciebie klepisko i zbudować na nim ołtarz dla Pana, aby zatrzymana została zaraza wśród ludu. Arwana odpowiedział Królowi Niech mój Pan Król zabiera i składa całe palenie, co mu się podoba? Patrz o to bydło na całe palenie, a wał do mucenia i jarzma i zbydła jako drwa. Wszystko to o królu Arwana oddaje królowi. Rzekł jeszcze Arwana do króla, niechaj Pan Bóg Twój będzie Ci miłości. Lecz król rzekł do Arwany, nie tak, ale chcę to kupić od Ciebie za pieniądze. Nie chcę bowiem składać Panu Bogu mojemu całopaleń darmowych. Toteż Dawid kupił klepisko. I bydło za 50 cykli srebra. I zbudował tam Dawid ołtarz panu i złożył ofiary całopalne i ofiary pojednania, a pan dał się przebłagać na ziemię i zatrzymana została zaraza w Izraelu. Amen. Dwóch mężów wyborni przez, od pana. Dawid, syn. David, Jeszcze, mąż według serca Bożego, który będzie wykonywał całą wolę Bożą i arwana, nieznaczący człowiek, ale Bóg mu zaufał, szczególne miejsce klepisko. Klepisko arwany Jebuzejczyka. I to jest. Szczególne miejsce, bo tam Pan Bóg ma na celu zbudować swoją świątynię. I to miejsce jest w Jerozolimie i to jest miejsce bardzo ważne dla Boga. Jedyne miejsce, jedyny czas, okres klepisko, ale jedyny człowiek, pomimo że nic nieznaczący, Arwana, jedyny człowiek. I zobaczymy umiłowani bracia i siostry. Dlaczego i gdzie jest jego szczególność, jedyność? Dlaczego? Bo Bóg mu zaufał, coś wzruszającego, zaufał mu część ziemi. Gdzie Bóg przed założeniem świata przeznaczył, aby została tam zbudowana jedyna świątynia Boga na Ziemi świątynia Solomona, którą zbudował Solomon. Jedyną, jedyne miejsce. I ważne pytanie jest dla Boga, ale i dla nas. Komu to dał i dlaczego mu to zaufał? Co znalazł w tym człowieku? W tym nic nieznaczącym człowieku, przebacz mi, Panie. Ten Arwana Jubezejczym to nie jest zwykłe miejsce na ziemi. To jest jedyne i szczególne miejsce na ziemi, gdzie Bóg, powtarzam, przed założeniem świata przeznaczył, aby została zbudowana Jego świątynia. Przez prowadzenie i rozkaz Miodigia, Wszechmogącego Boga Co mu Jak mu zaufał Bóg Dlaczego mu zaufał To jest coś Nie do pojęcia Zaufał mu Co najdrogocenniejszego Miał na ziemi Ale zobaczmy Wszystkie te rzeczy od początku. Dawid, Bóg Mu zaufał królestwo, gdzie końca nie będzie. Zaufał Mu królestwo i to i królestwo nie będzie miało końca, na wieki wieków. Bo w tym królestwie będzie królował Chrystus przez tysiąc lat i na koniec jedyny władca będzie wszechmogący Bóg, król królów i pan panów. Jedyni ludzie. Tych dwóch ludzi. Tych dwóch zupełnie, zupełnym zaufaniem u Boga. I co to znaczy zupełnym zaufaniem? Wierny. Co to znaczy? To jest człowiek, którego Bóg naprawdę któremu Bóg naprawdę ufa, aby była wykonywana przed założeniem świata Jego wola, Jego plan, Jego dzieło. I to jest taki, był, i odważę się i powiem, że był taki człowiek, Jezus Chrystus, jedyny pośrednik między człowiekiem a Bogiem, ale przed Jezusem Chrystusem. Były, były te dwie osoby. I teraz zaczyna dzieło Boże, bo pozwala diabłowi, aby pobudził Dawida przeciwko ludowi Izraelowemu, mówiąc w przekroczeniu swojemu dowódcy Joabowi idź i zlicz wszystkie plemiona izraelskie. Tak jakby to było i, tak, jakby to był jego lud, i chciał znać liczbę. I to jest wielki grzech, przekroczenie, nieprawość. I Joab przeciwstawił się, ale przeważyła, przeważyło zdanie króla, rozkaz króla. I wrócił. 800 tysięcy było z ludu izraelskiego. I jak. Powiedział mu tą liczbę 500 tysięcy w Judzie i jak powiedział mu tą liczbę, ruszyło sumienie Dawida, doprowadził go do siebie, aby się upamiętał. Jaka to jest poważna rzecz, umiłowani bracia i siostry, upamiętanie. To jest pierwsza podstawowa cecha Dawida. Nie był bezgrzeszny. Popełniał wiele błędów, szczególnie wiele błędów. I poważne błędy, ale miał piękną cechę. Jak Bóg doprowadzał go do upamiętania, upamiętywał się z całego swego serca, z całej swojej duszy, z całej swojej mocy i z całego swojego ducha. Z pełne upamiętanie. I bezpośrednio spowiadam. Się. I teraz proszę Cię, Boże, bo zgrzeszyłem przeciwko Tobie, czyniąc to, odpuść winę sługi Twego, bo postąpiłem bardzo nierozsądnie. Nie wytłumaczał się. Ani On jest winny, ani dla nic, nic, żadnego wytłumaczenia. Ja jestem winny. Przebacz mi. Bo postąpiłem nierozsądnie. I to Bogu się podoba. Bo naprawdę podoba mu się Dawid, bo jest mężem według serca Jego, który wykonuje zupełnie Jego wolę. Upamiętanie, powrót, spowiedź, prośba o przebaczenie. I Bóg wysłuchuje z wielką uwagą. Takie właśnie modlitwy, modlitwy, które pochodzą z całego serca człowieka, jak się upamiętuje i wysyła i teraz zaczyna się plan Boży. Wysyła gada, proroka do męża według jego serca, któremu ufa, który jest godny zaufania. Σε τρία προτάσεις, σ αλλά μία δανιάμι, είναι αυτή, την οποία jest... θέλει ο Θεός, ta, και, την οποία η και ο Δαβίτ. Τι ωραία! Jest to, co chce Dawid. Co chcesz, aby się stało mi ci przebaczył? Ma nastać u 7-7 lat głodu w Twojej ziemi, czy raczej 3 miesiące Twojej tułaczki wro... przed Twoimi wrogami, którzy cię będą ścigać, czy wreszcie raczej 3 dni zarazy w Twojej ziemi? I pomyślał według Serca Bożego, i powiedział. Jestem w wielkiej rozterce. O cokolwiek poproszę, jest coś złego, jest to zła rzecz. Ale proszę, byśmy raczej wpadli w ręce Pana, gdyż wielkie jest Jego miłosierdzie, a nie w ręce człowieka. Amen, bracia i siostry. Nigdy w ręce ludzi, jakiekolwiek jakikolwiek są ci ludzie. W ręce Ojca, w imieniu Jezusa Chrystusa, przez Ducha Świętego. I tam jest błogosławieństwo Boże wyznaczone przed założeniem świata przez Jezusa Chrystusa. Nigdy w ręce człowieka. I Bogu się to podobało. I zaczęła się zaraza, spuścił zarazę. I to było wszystko w planie Bożym. Zostało zabitych 70 tysięcy mężów, od Danas do Berszebę, jak do Staru. Do Jeruzalemu. Bóg użalił się nad Jeruzalemem, bo było to w jego ja planu. Wszystko, bracia i siostry, jest zaplanowane. Jedyny, który może zepsuć dobry i błogosławiony plan Boży, jest człowiek. Dobre myśli mam o tobie, zważaj, abyś ich nie zniszczył. Dobry plan mam dla Ciebie. Zważaj, abyś tego nie zburzył. Starczy, starczy. Bo się użalił Bóg. I Dawid, naprawdę, z sercem skruszonym i z duchem uniżonym, powiedział: Boże, co oni są winni, te owieczki Twoje? Co one uczyniły złe? Ja zgrzeszyłem ja zawiniłem. To jest wielkie uniżenie. I wtedy. <Universe> Przychodzi prorok i objawia mu plan Boży. Dawidzie, wejdź na te klepisko i tam zbuduj ołtarz. Powtarzam, te klepisko nie jest zwykłym miejscem na ziemi. To jest dokładne miejsce na ziemi, aby było zbudowane świątynia Boże. W Jeruzalemie, tam gdzie i Abraham miał ofiarować z to swojego syna. To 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 Ale po, almost, Arwanie Zabon Bóg zaufał w to i podarował te jedyne miejsce. I idź, tam złóż ofiarę. To to I Dawid posłuszny to, da mi, zawsze i we wszystkim to, poszedł to, do to, Arna i powiedział, sprzedaj mi te klepisko. To, bo chcę zbudować na nim ja ołtarz, na ołtarz na dla Pana, aby zatrzymana została zaraza wśród ja ludzi. Si tachy... kubi to jest zabronione. Pamiętacie, jest który chciał kupić, i powiedział sługa, że to jest niemożliwe. I to Alonion, to ornament, to Αλλά <εκαιρίζοντα> έχει ένα ωραίο χαρακτηριστικό το Τσεχ. δεύτερο το οποίο θα δούμε. Αρβάνα μπήκε ποσούσνη. Και του λέει όλο το αλώνι στο δίνο με, Zbiduami, βόδ, με zbiduwe, τα βόδια και ολοκαυτώματα και με τα αλωνικά εργαλεία και τα εργαλεία των βορών μια I... ξύλα των ολοκαυτώματων. Και ακούστε, τα πάντα έδωκεν ορνά O królowi. I Wszystko to, o, charakteristyczny... o królu Arwana oddaje królowi. Iche Miał serce królewskie Arwana. Wiecie, Bóg nam <sum> na się królami najwyższymi. Boga, i Ale pytanie jest: jesteśmy iny. takimi? Jestem, jesteś, i nie patrzę, się, czy jesteś Ty, ale popatrz się na siebie, czy jesteś Ty. Κρουλεύσκε σέρτσα, αυτό βασιλική καρδιά. Τι σημαίνει βασιλική καρδιά. Βουάζα, να ξεπερνάω τα ανθρώπινα δεδομένα. Πάνε Βουάζα, αμπε, να προσπερνάω τα ανθρώπινα δεδομένα και στάνταρτς. Ο τα οποία υπήρξαν με το νόμο για τον ορνά, δηλαδή ως βασιλεύστη περάσε και τον νόμο Χριστού. Μόνο Χριστός το κανένας, γιατί είναι βασιλές βασιλεών και κύριος κυρίων. Είσαι ο αρχαίος ελεύθερος, μη επιορκήσεις, εγώ σας λέω μη αρκιστείτε. Cechy, które omijają ludzkie standardy, nawet jakby było to miejsce w Boże. Normalnie nie może tego oddać, bo to jest dziedzictwo. Nie może tego nie mógł tego oddać, komuś innemu sprzedać. Ale jako król, król, wszystkie standard ludzkie, ta domena. Wykonuję wolę Boga. Nie wiem, czy możecie sobie to wyobrazić. Mi to obdał, abym to zrozumiał. To jest coś Wszyscy wielkiego. To Wszyscy ludzie chodzimy po ziemi. Ale król ma jedyną władzę. Leci nad Ziemią. Fruwa nad Ziemią. I wiesz, to jest królem ptaków, orzeł. I pokazał mi Bóg, że leciał. I na dole były orły. I mówię, kiedy ptaszam, to leciał. Pięknie. I zginąłem tam w tym leczeniu. To jest król. Prawdziwy król. O, ale księdza. υπερίπταται στο όνομα του Κυρίου των δυνάμεων. Όχι για να κάνει το δικό του θέμα, αλλά για να κάνει το θέμα του Θεού. Για να κάνεις το θέμα του Θεού πηγαίνεις πάνω από οποιοδήποτε δεδομένο. Γιατί πάνω από οποιοδήποτε δεδομένο είναι ο Κύριος όλων των δυνάμεων, ο οποίος εντέλεται. Królem był Dawid i miał władzę powiedzieć daj mi te klepiskę, mu. Jako król jest arwana i wziął pod, i stanął na miejscu, aby mu to oddał te klepiska, Rozumiecie, kiedy to jest poważna rzecz? Upamiętanie i królewska władza. Królewska władza. Vasilkia Aby nie Xusia, było przeszkody naprzeciwko na Ciebie. Su, bo jesteś ponad wszystkimi ludzkimi sprawami. Nie ma żadnej przeszkody. Co może go zatrzymać? Aby zatrzymać orła, który fruwa nad górami wysokimi. Co może go zatrzymać? I Dawid, oczywiście jako król nie wykorzysta tej ofiary królewskiej borsfora, ty to Arwany to ochy, to nie powie, to nie, to nie ja tego nie mogę wziąć za darmo, ta nie ta będę składał mojego ciała ofiara żywa, wariusz, miła to to i przychylna dla Boga za darmo, bo to nie będzie moje to nie będzie moje logiczne uwielbienie. Kto chce przyjść za mną musisz zawsze samego siebie. Za darmo nie idziesz. Musisz wziąć krzyż swój. Bez krzyża nie zostaniesz zbudzony z martwych. I wtedy będziesz chodził za nim. Czyli nie robi co chce albo co sądzi, ale wykonuje to, co chce Pan zastęp, To jest król. I mówi mu Dawid, o ze swoim, David, ze swoją własnością królewską, ja ci 50 cykli srebra jako zapłatę za twoje klepisko. I jest napisane w innej księdze, że dał 600 cykli złotych jako zapłatę za całe jego την <Καινθυνά> <που> είναι, <Καινθυνά> το το <κλησμός> όλη την κληρονομιά του όχι μόνο του Αλώνη, όλη την κληρονομιά. Ο Δαβίδ δεν ξέρει δε τι γίνεται. Ορνά δεν έχει καταλάβει τίποτα. Αλλά εκείνο που, <Καινθυνά> που έχει σημασία είναι και το μήνυμα σήμερα είναι έχεις τα χαρακτηριστικά που σου έχει δώσει ο Κύριος ή που μας χαρίζει Βασιλεύς <κλούλ> και οι ναι. του to znaczy? Τι θα πει βασιλεύς και η ρεύση του υψίστου <κλούλ> σε σχέση με τι ανθρώπινε διαδικασίε. Βασιλιά πάνω από την ανθρώπινη διαδικασία. Κι ρεύ πάνω από την ανθρώπινη διαδικασία. <κλούλ> <κλούλ> Λουτσκήμι. Γιατί Λουτσκήμι. και του υψίστου. Κrull <κλούλ> και η του υψίστου. Η <κλούλ> Jak po και τότε, Μας εάν πρώτον έχεις πνεύμα ταπεινού καρδιάς συντετριμένων και τρέμει στο λόγο του Θεού, έχεις την ευκαιρία να σε εμπιστευτεί ο Θεός, εάν έχεις και τα χαρακτηριστικά. Βασιλεύς και ιερεύς, το τονίζω, με κεφαλαία γράμματα, του υψίστου. Βουάτζα, Κρουλεύσκα, η Καπουάνσκα, Εκ του υψίστου. Είμαι μου και εμείς λέμε, Κύριε μου, χάρισε μας το ε σε παρακαλούμε, στο όνομα του Χριστού βοήθα μας, γιατί αλλιώς δεν θα σε πιστευτεί σε δε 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 μεγάλα πράγματα. Δεν είναι εγωισμός, ταπείνωσης είναι. Δεν είναι εγωισμός να με πιστευτεί ο Θεός, ταπείνωση είναι να βρω χάρη ενώπιον του Θεού για να με πιστευτεί, γιατί αν δεν βρω χάρη δεν με πιστεύετε. Wobec Boga, upamiętając David się theu, i uniżył się Arwana, wobec Dawida, to składając całego swojego serca w tego, i, i dwóch znalazło własną Boga. Duch uniżony, serce skruszone, drżąc przez Słowa Boże i mają królewską i, i kapłańską władzę, pomóc nam, Panie, Amen.